Uświadomiłem sobie, że jednak mam downa. E, dobra, kurde, hejtujcie mnie w ciul chcecie, ale będę tworzyć muzykę. Nie wiem, czy będę ją wrzucać na E T, ale na pewno będę sobie robić, bo mi się instaluje w F L Studio. I e, teraz nawet nie będę hejtów usuwać, nie wiem, będę się kurde z nich śmiał. A jak ktoś się zapyta, czego słucham, to teraz moją ulubioną piosenką jest Fifi Mona Lisa, nawet sobie na Discordzie to na status ustawiłem. E, jest mega ta piosenka, polecam. A Fifiego znam od Yahoo Produkcja, a teraz go słucham całymi dniami, więc props. Co jest Fifi? Przesłuchajcie sobie jego traki, mega spoko jest. Zostało mi, kurde, nie wiem, z trzy sekundy instalowania. A ja jem popcorn, teraz nagrywam o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Ja teraz będę nagrywać o takich późnych godzinach, więc mm, o, zobaczcie. Fifi Mona Lisa jest słuchane. No i ja dziękuję za oglądanie. Będę tworzyć muzykę i ciul. Nie zabronicie mi. Ja będę żyć jak ja.
Świetnie.
Nie, nie świetnie. Ja będę żyć jak ja chcę. Dobra, yy, filmik prawie minuta. Nie, ponad minuta, minuta pięćdziesiąt już prawie, czterdzieści. Więc yy, dobra, ja idę, siemka, bo mi się już tak naprawdę zainstalowało. Zobaczcie, jaki mały paseczek.
Maksza, a co instalujesz?
To jest taki paseczek. Dobra, elo.